Witam, w tym filmie rozwiążemy sobie kilka zadań z matury podstawowej z działu rachunku prawdopodobieństwa. Ten temat tak naprawdę jest kontynuacją poprzedniego filmu o kombinatoryce. Tutaj przytoczyłem jeszcze podstawową definicję prawdopodobieństwa, z której będziemy korzystać, ale może już ten wzór wyjaśnimy sobie w pierwszym zadaniu. Jest to zadanie zamknięte, raczej proste jak na standardy matury, ale dobre właśnie na takie wdrożenie. Ok. Często właśnie motywem w zadaniach z prawdopodobieństwa jest kostka do gry, sześcienna kostka do gry. No właśnie, i teraz sobie może wyjaśnimy, czym są te zbiory. Omega będzie reprezentowała zbiór wszystkich możliwości, tak? Może sobie jakbyśmy wypisali, jakie elementy tego zbioru należą w takim razie. Skoro rzucamy kostką, sześcienną kostką dwa razy, to wypiszemy sobie wszystkie możliwe jakby pary wyników, które nam mogą wyjść. Najpierw przeanalizujemy takie sytuację, gdzie za pierwszym razem nam wypada jedynka, co wtedy można wypaść za drugim razem? Może znowu jedynka, może to być dwójka i może to być dowolna cyfra od 1 do 6. No i właśnie może na początku sobie wypiszmy, jakie to są w ogóle, jak to by wyglądało mniej więcej. Tak samo jak wypadnie nam za pierwszym razem dwójka, pasuje nam tak naprawdę każda pozostała liczba za drugim razem. No i takich właśnie możliwości będziemy mieli aż do szóstego rzędu, gdzie za pierwszym razem wypada szóstka. No to właśnie widzimy, że tam mamy 6 rzędów, w każdym będzie po 6 elementów, czyli sobie teraz moc omegi zapiszemy jako 36, tak? Po 6 rzędów, 6 rzędów, 6 elementów, w każdym razem będzie 36. Czyli takich par jest 36 możliwych wyników. No i teraz sprawdzamy, o co nas pytają, czyli nas pytają o to zdarzenie, które będziemy sobie właśnie zapisywać jako A, czyli bierzemy jest polecenie. Zdarzenie polega na tym, że suma otrzymanych oczek wynosi 3. No to tak, tutaj rzucamy kostką, więc jest tylko jedna możliwość, żeby suma oczek była równa 3, a to jest taka, że wypadnie nam najpierw jedynka, potem dwójka, albo ewentualnie w odwrotnej kolejności, tak? To już traktujemy jako oddzielne zdarzenie. Może też wypaść najpierw dwójka, potem jedynka. Zapiszmy sobie to w klamerce, no to widzimy, że moc zbioru A wynosi 2. I teraz policzymy sobie prawdopodobieństwo tego, że suma oczek wynosi 3. A żeby to zrobić, wystarczy teraz podzielić moc zbioru A na moc zbioru wszystkich możliwości. Czyli mamy 2 na 36, skracamy przez 2, zostaje 1 osiemnasta. No i będzie to odpowiedź D.
Kolejne zadanie, które sobie rozwiążemy, jest to zadanie otwarte, zadanie za 2 punkty z czerwca 2022. I w tym zadaniu mamy tak. <clears throat> Ze zbioru wszystkich liczb naturalnych dwucyfrowych większych od 53 losujemy jedną liczbę. No to te zdanie nam dużo mówi o naszej omedze. Wypiszmy sobie elementy, jakie do niej należą. No są to liczby dwucyfrowe większe od 53, czyli to będzie pewno 54, 55, 56 i tak do największej dwucyfrowej, czyli 99. No musimy teraz policzyć koniecznie moc zbioru omega. Więc może sobie tak rozpatrzmy teraz dwa przypadki. Powiedzmy, że na początku policzymy, ile jest takich liczb dwucyfrowych, gdzie cyfra dziesiątek to 5. Wtedy jako cyfra jedności może zostać co? No tutaj możemy spojrzeć. Czwórka, piątka, szóstka, siódemka, ósemka i dziewiątka, tak? Żadnej innej cyfry tu nie mogło stać, żeby ta liczba była większa od 53. Tutaj mamy 6 możliwości, piątka jest jedna, czyli jedna. Z reguły mnożenia teraz wymnażamy, wychodzi nam 6 możliwości, czyli piątka jest na pierwszym miejscu. I teraz sobie rozdzielimy to jeszcze na sytuację, gdzie na pierwszym miejscu jest szóstka, siódemka, ósemka albo dziewiątka. No i wtedy się okazuje, że już teraz na drugim miejscu może stać dowolna cyfra, czyli od 0 do 9. Właśnie dlatego sobie takie rzeczy warto rozdzielać, no bo tu widzimy, że ta druga pozycja cyfra jedności się różni, więc warto było sobie tak rozdzielić na dwa przypadki. Tutaj mamy do wyboru 4 cyfry, 4 możliwości, a tutaj jest ich aż 10, czyli 4 razy 10 daje łącznie 40. Czyli cały zbiór omegi wynosi 46. To jest jakby rozłączne sytuacje, więc musimy je wiadomo dodać, te 6 do 40. No a teraz policzmy sobie prawdopodobieństwo zdarzenia A. No tutaj szukamy liczb podzielnych przez 7, czyli musimy wpisać teraz takie, które należą do omegi, ale no są też podzielne przez 7. Najmniejszą z nich będzie 56, a kolejny wpisujemy dodając do poprzednich 7. Potem mamy 63, 70 i tak do 98. Wychodzi nam wtedy 7 możliwości, czyli moc zbioru A to 7, no a P od A to będzie po prostu moc zbioru A na moc zbioru omega, czyli 7 46. Nic tu więcej nie skrócimy, tak możemy zostawić. W kolejnym zadaniu, tym razem losujemy już ze zbioru liczb naturalnych dwucyfrowych, ale no mamy do dyspozycji wszystkie naturalne dwucyfrowe. No sobie od razu wpiszmy tą omegę. No to na pewno będziemy mieli No tak, zaczniemy sobie tutaj od dziesiątki i będziemy iść aż do 99. Łatwo to można policzyć. Mamy najpierw pierwsze, drugie pole. Na pierwszym może stać dowolna cyfra, no ale oczywiście poza zerem, więc tutaj tak naprawdę mamy 9 możliwości, a dla drugiego pola mamy 10 możliwości. I w ten sposób sobie możemy właśnie policzyć, ile jest liczb dwucyfrowych. No i właściwie będzie ich, oczywiście znowu z reguły mnożenia, 9 razy 10, czyli moc zbioru omega to będzie 90. A teraz szukamy liczb podzielnych przez 8 lub liczb podzielnych przez 12 właśnie w tym zbiorze. No i to będzie nasze zdarzenie A. No to może sobie wypiszmy te liczby. Więc wypisałem właśnie tutaj w pierwszym rzędzie podzielne przez 8, w drugim podzielne przez 12. I musimy zwrócić na jedną ważną rzecz, która się pojawia przy tego typu zadaniach, gdy musimy znaleźć liczby podzielne przez jedną cyfrę, jedną liczbę lub podzielną przez drugą. Jak wypiszemy sobie właśnie tak jedno po drugim, co możemy zauważyć, że niektóre z tych liczb się powtarzają. No, a żebyśmy chcieli otrzymać poprawny wynik, musimy oczywiście wyeliminować te powtórzenia, czyli wszystkie liczby, które się powtarzają, musimy usunąć po jednej z nich, tak? Czy na przykład 24 się powtarza, no to nie możemy wziąć obu, musimy jedno skreślić. Tak samo jest 48, 72 i 96. No dobrze, teraz policzmy, ile tych liczb tak naprawdę jest. No, wychodzi 15 i teraz prawdopodobieństwo będzie wynosiło znowu, tutaj mamy moc zbioru A na moc zbioru omegi, czyli będzie to 15 dziewięćdziesiątych. Tu możemy akurat już skrócić, nawet przez 15 na górze będzie jedynka, a na dole będzie szóstka, czyli takie prawdopodobieństwo wynosi 1 szósta. Przejdźmy do kolejnego zadania. Tutaj mamy 9-elementowy zbiór M, czyli mamy wszystkie cyfry do dyspozycji, brakuje nam tylko zera. Losujemy dwukrotnie po jednej liczbie i musimy sprawdzić prawdopodobieństwo zajścia zdarzenia takiego, że iloczyn tych dwóch liczb będzie równy 24. Znowu zaczynamy sobie od omegi. Losujemy dwa razy, tak? Za każdym razem mamy po 9 możliwości. Tutaj też warto zwrócić na kluczowe słowo ze zwracaniem. No czyli po prostu chodzi o to, że no, jak wylosujemy czwórkę, to ta czwórka jakby wraca do tego zbioru i możemy ją jeszcze raz wylosować, więc na przykład no, możemy brać pod uwagę, że wypadną nam dwie czwórki. No to to nam też wpływa na ilość Na moc omegi, a mianowicie moc omegi to będzie 9 razy 9, tak? To właśnie z kombinatoryki wynika, że dwa razy losujemy. No i musimy z reguły mnożenia pomnożyć ze sobą, otrzymujemy wtedy 81 możliwości i tyle wynosi moc tego zbioru. No i teraz pójdźmy na nasze zdarzenie. Tutaj mamy taki warunek, że iloczyn ma być równy 24. No więc w związku z tym musimy sobie tutaj rozkminić, jakie to mogą być liczby tak naprawdę. No jak sobie spojrzymy na ten rozkład 24, możemy za pomocą kilku iloczynów rozpisać, na przykład 2 razy 12, 3 razy 8 i jeszcze 4 razy 6. No to właściwie są te jedyne iloczyny, jakie mamy do dyspozycji. No ale to jeszcze musimy wziąć pod uwagę to, że dwunastki nie ma w naszym zbiorze, tak? Czyli pasują nam tylko te dwie ostatnie opcje, sobie je podkreślamy. Ale o ile mnożenie jest przemienne, no to tutaj mamy troszeczkę inne zadanie, bo my tu losujemy te wartości. No więc tutaj warto sobie wypisać, że do tego zbioru A będą należały też te same wartości, ale odwrotnej kolejności, czyli 3 i 8 i 8 i 3, tak samo z czwórką i szóstką. No to z tego widzimy, że moc zbioru A to będzie po prostu 4. No i prawdopodobieństwo to będzie 4 81. Następne zadanie, które wykonamy, zawiera jedną znaczącą różnicę. Właśnie jak w poprzednim poleceniu mieliśmy napisane, że losujemy ze zwracaniem, w tym przypadku mamy bez zwracania i zobaczymy sobie, jak taka informacja nam wpływa na rozwiązanie. No tutaj mamy zbiór 8-elementowy, nie ma tutaj zera i dziewiątki. No okej, losujemy dwie cyfry i ta pierwsza cyfra staje się cyfrą dziesiątek, druga cyfrą jedności. Musimy sprawdzić, kiedy taka liczba będzie, jakie jest prawdopodobieństwo tego, że taka liczba będzie podzielna przez 4. No znowu najpierw sobie liczymy omegę. Tutaj warto zauważyć, losujemy za pierwszym razem, no to może nam się tutaj wylosować cokolwiek. Jedna z tych 8 cyfr, mamy 8 możliwości. Ale właśnie skoro tam napisane, że to jest bez zwracania, <clears throat> no to tutaj trzeba pamiętać o tym, że powiedzmy jak wylosujemy za pierwszym razem trójkę, no to za drugim już tej trójki nie ma, tak? Ten zbiór się uszczupla o tą trójkę. Czyli tych możliwości będzie od razu mniej. I musimy sobie to uwzględnić, że jak wylosujemy jedną cyfrę, to już jej brakuje przy losowaniu cyfry jedności, więc mamy 7 możliwości. Po pomnożeniu okazuje się, że wyjdzie nam 56 i taka właśnie jest moc omegi.
A teraz przechodzimy do zdarzenia A. No i musimy znaleźć, ile jest takich liczb, które po połączeniu staną się liczbą podzielną przez 4. To skoro mamy tutaj liczby dwucyfrowe, no to może sobie właśnie wypiszmy. Aha, no to właśnie jedna rzecz jeszcze. No odnośnie tego, że te cyfry nie mogły się powtarzać, losujemy bez wracania. Nie będziemy mieli tutaj w tym zadaniu, nie będziemy mogli brać pod uwagę takich liczb jak 44 czy 88. To nadal są niby liczby dwucyfrowe podzielne przez 4, ale tak jak mówiliśmy, zadanie nie pozwala nam na to, żeby te cyfry były identyczne, więc te przykłady sobie pominiemy. I czego nam jeszcze brakuje tutaj 0 i dziewiątki, tak? Czyli przy wypisywaniu też warto na to zwrócić uwagę. No to zacznijmy. No to na pewno taką najmniejszą liczbą dwucyfrową podzieloną przez 4 będzie 12. 16 też nam pasuje, ale już 20 nie, tak? Bo 0 nie możemy tutaj wziąć. No to potem będzie 24, 28, 32, 36, 40 nam odpada. 44 też nam odpada, mamy potem 48, 52, 56, 60 nam odpada, 64, 68, 72, 76, 80 nam odpada, 84 jeszcze by pasowało. I 88 też odpada, a potem już będą następne liczby z dziewiątką. No a my tutaj dziewiątki nie mamy. No to tutaj, jak widzimy, mamy aż 14 możliwości. 3, 6, 9, 12, 14, czyli moc zbioru A to 14, a prawdopodobieństwo A, no to to będzie moc zbioru A na moc zbioru omegi, czyli 14 56. Możemy sobie to skrócić, to będzie 1/4. No i zróbmy ostatnie zadanie na dzisiaj. W tym wypadku będzie troszeczkę inne zadanie. To będziemy korzystać z własności prawdopodobieństwa, czyli czegoś, co się znajduje w karcie wzorów. No i właśnie sobie będziemy tutaj wprowadzać ten wzór. Dobrze, no to może sobie najpierw omówmy, co to mamy w ogóle dostępne. Mamy informację, że prawdopodobieństwo zajścia zdarzenia A jest dwa razy większe od zajścia prawdopodobieństwa zdarzenia, które jest zdarzeniem przeciwnym do zdarzenia A. Może sobie wyjaśnimy, czym jest zdarzenie przeciwne. Powiedzmy na przykład, że A to jest zdarzenie, które mówi nam, że liczba jest podzielna przez 3.
Co wtedy mówi zdarzenie przeciwne? Zdarzenie przeciwne mówi, że liczba nie jest podzielna przez 3. No i teraz jak się nad tym zastanowić, to tak naprawdę zbiór wszystkich liczb właśnie możemy podzielić na te dwie grupy. Na liczby, które są podzielne przez 3 i liczby, które nie są podzielne przez 3. Więc jakby prawdopodobieństwo tego, że liczba będzie podzielna przez 3 i prawdopodobieństwo tego, że liczba nie będzie podzielna przez 3 się uzupełniają i tworzą całość przez to. Czyli możemy właśnie zapisać te równanie, które tutaj jest w karcie wzorów, trochę w innej postaci może, czyli że P od A plus P od A' równa się 1. Czyli no prawdopodobieństwo tego, że liczba jest podzielna przez 3 i że nie jest, jest równe 1. Czyli na 100% liczba jest albo podzielna przez 3, albo nie jest. Stąd bierze się taka równość, ta własność i z niej będziemy tutaj korzystać. Bo co my tu jeszcze widzimy? Widzimy to w poleceniu, że jest dodatkowa informacja, że P od A jest dwa razy większe właśnie od zdarzenia, od prawdopodobieństwa zajścia zdarzenia przeciwnego. Sobie też to zapiszemy, że P od A to 2 razy P od A'. I tak naprawdę nam się tworzy układ równań, dwie niewiadome, P od A i P od A'. No to sobie to drugie równanie podstawimy do pierwszego, czyli zamiast P od A wpiszemy 2 razy P od A'. W ten sposób mamy 2P od A' plus P od A' równa się 1. Dodajemy to teraz. 3P od A' równa się 1, dzielimy przez 3. P od A' równa się 1 trzecia. A skoro one spytają tutaj od P od A, tak? Czyli jeszcze raz z tej równości, no czy możemy po prostu z tej skorzystać, albo właśnie w tej, gdzie już jest przerzucony P od A na prawą stronę z karty wzorów. No dobra, to zapiszmy sobie, że P od A to jest też 1 odjąć P od A'. A jak sobie podstawimy za P od A' 1 trzecią, to wychodzi nam 1 odjąć 1 trzecia, czyli 2 trzecie i to jest nasze P od A. Wtedy P od A' wynosi właśnie 1 trzecia. Rzeczywiście to się zgadza. <clears throat> P od A jest dwa razy większe. No więc wybieramy odpowiedź C. Dobrze, to będzie na tyle w tym filmie. Zapraszam jeszcze do zajrzenia do opisu z zadaniami. Tam znajdują się zadania w pliku PDF do samodzielnego rozwiązania. Jest tam kilka podpowiedzi i wskazówek, więc nie są one trudne. Myślę, że warto je zrobić. Oraz oczywiście do sprawdzenia poprzedniego filmu o kombinatoryce, który no, dużo uzupełnia informacji, jeśli chodzi o ten temat. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.